Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony wasz ulubiony komentator esportowy, czyli Merwo, i mam dzisiaj zaszczyt dla Państwa komentować to wyjątkowe spotkanie, bowiem po jednej stronie stanęła drużyna botów antyterrorystów w składzie Kurt, Zgniatacz, Gerard, Kamil i Strzelec, po drugiej stronie mamy boty terrorystów, czyli Miłosz, Rip, Arnold, Bartosz i Ringo. Zwróćcie Państwo uwagę, że są to boty na najtrudniejszym poziomie i żaden z tych zawodników nie zdecydował się wydać nawet jednego dolara w rundzie pistoletowej. Zobaczymy ten zaraz przebieg pięciu ich raszuje pałace Kurt i Gerard czekają pod z pistoletami, już gotowi. Wyskoczyli z pałacu, rozdali dwa pierwsze fragi. Kamil z pięknym kontrującym headshotem, jednak miłoż go dobił i już dwóch antyterrorystów zostało zamkniętych w konektorze. Nie wygląda to w tej chwili na nich dobrze. Miłosz z kolejnym fragiem, musi przeładować i został tylko strzelec. 4% HP. Czy da radę jeszcze coś wymyślić? Nie dał rady Miłosz. Cztery fragi na koncie. Piękny początek meczu tego zawodnika. Zobaczymy, co jeszcze nam pokaże, a teraz chwilka przerwy re reklamowej dla sponsorów i widzimy się za sekundkę. Tempo tej rundy pistoletowej było naprawdę wysokie i myślę, że antyterroryści byli mocno zaskoczeni taktyką terrorystów, gdy oni wyskoczyli w piątkę w spało. Co zobaczmy, co nam wymyślą w drugiej rundzie. W tej chwili w piątkę po prostu są na bs bezgniatacz Zgniatacz postanowił oślepić połowę swojej drużyny. Nie do końca wiem, jakie było zamierzenie tego zagrania. Rip na respie terrorystów. Panie kamerzysto, dlaczego pokazujesz nam spawn terror? Nie chcemy tego widzieć, bo jest tu walka na szorcie. Już kilka fragów. Arnold dobija z kałacha. Jeden kontra dwóch w tej chwili. Cię sobie poradzi, dobija z gniatacza, również zmienia na Glocka, ale nie zdążył tej wykonać strzałów wygrał to strzelec i spotka nam się Ripa no niestety Rip zawodnika Rip zrobiło się to na co wskazywał jego nick jeden kontra jeden Bartosz dobił strzelca ponieważ chciał w tym momencie przeładować broń nie był to jednak najlepszy moment i terroryści wygrywają 2-0. Mamy tutaj pełen zestaw broni w drużynie antyterrorystów Famas, XMK, AUK, Scout, M4 po stronie terror XMK, SG, dwa kałachy gali, naprawdę duża różnorodność. W tym momencie jeden CT pilnuje pałaców, pilnuje A, natomiast czterech CT jest pod B i wszyscy w piątkę, wygląda na to, że wpadną w pułapkę terrorystów. To może być nieprawdopodobne. RIP wchodzi jako pierwszy z SG, próbuje zdobyć jakieś otwierające fragi, festkuje, jednak nie da rady zgniatać, dobił go z P2000. Miłoż pięknie tutaj z shotgunem, Kurt dobija FAMASem, drugi frag kuror, Kurta. Będzie trzeci z headshotem na bocie Ringo. Proszę państwa, został już tylko Miłość. Miłość kontra czterech. Dał radę z Glocka. Zmień może na XM. -kę. Masz przy sobie Szotgana. Będzie ci łatwiej. Gerard tutaj po cichu podchodzi od tyłu. Jeszcze sprawdza, czy może są jacyś niewidzialni terroryści, bo nie zauważył, że jest tylko jeden żywy po stronie Terro. I teraz Miłość z Szotganem. Kurt. Postanowił zaplantować bombę w takim momencie. Jeden kontra trzy. Prawie mu się to udało, a jednak w ostatnim momencie przestał. Przestał plantować, Kurt go dobił. Nie do końca wiem, jaki był plan tutaj Miłosza na tę rundę, ale chciał ich zaskoczyć, chciał zaplantować bombę, jednak tutaj strzały dochodzące ze sklepu troszeczkę go zmyliły i, i zniszczyły jego taktykę. Sytuacje w tym meczu są czasami naprawdę bardzo intensywne, bowiem żadne drużyny tutaj nie używają do tej pory smołków fleszy, mołotowów. Czasami tutaj granat w ręku, zgniatacz teraz wychodzi z lejdem! Rzucił go pod siebie, nie rzucił jednak ostatecznie. Cały czas z nim biegł, ale nie zdąży go wypuścić. Miłosz z pompą, drugi frag nad na koncie tego zawodnika, czy będzie trzeci, czy dobije Kamila? Zmienił na Glocka. Też go dobił Miłoszczeń naprawdę. No naprawdę jest świetne spotkanie. Pokazał nam teraz ścianę, pokazał nam dach tam nad pałacami. Na a chciał, żebyśmy pooglądali sobie troszeczkę mapę. Jest to jakaś odmiana od Overwatch'y, od Floor Watch'y, które oglądamy, prawda? W trakcie podłogi, a nie do końca jeszcze znaliśmy do tej pory ściany i sufity na mapie miraż. Dzięki Miłoszowi troszeczkę je poznaliśmy. K Kurt rotuje. Skrada się, od respa Terro, Tutaj miłość gdzieś utknął bombą w pałacach, ale już zeskoczył na bombsite. Będzie plantował dwóch Terro na respie CT I strzelec jeszcze pilnuje B. Teraz powinien dostać info: tak, bomba zaplantowana zaczyna rotować. I co się tutaj będzie działo? Kurt ma świetną pozycję. Hmm. Powinien już zauważyć miłość, aby staje mu shotgun. Nie zauważył miłość dzisiaj bezbłędny. XMK w ręku, ale wie, że gdy jest to dalszy dystans. wie, że jak będzie mu ciężej grać tą bronią, zmienia na gloka i Wykańcza przeciwników. Powinien już usłyszeć strzelca. Skrada się po jego prawej stronie. Zauważyli się! Strzelec kontra Mi miłość z Ace'em! Pięć fragów tego zawodnika! On ewidentnie oglądał Pomperwo. Wie, jak używać tej broni, wie, jak nią grać, wie, jak zdobywać fragi. No, Ace. W piątej rundzie nieprawdopodobny początek meczu. 13 fragów na koncie tego zawodnika, a kolejny na drugie miejsce ma 5, 2, 1. Wszyscy czterej zawodnicy mają łącznie 8 fragów we czwórkę, a on jeden sam 13. Łapka w górę, serduszko w komentarzu dla Miłosza. Zostawiajcie moi drodzy. Tutaj już Miłosz z Bartoszem raszują Mida. Z bombą. Ciekawe czy im się to uda, zagranie. Miłosz z Shotgunem. Oj, chyba niepotrzebna ta zmiana. Gerard pilnował tutaj BS-a, dobił Bartosza. No i kiepsko wygląda ta sytuacja dla, dla terrorystów. Nie wiem co to była za taktyka, ale jeden z zawodników chciał po prostu zraszować chyba bombsa i zaplantować bombę. A tu mamy dalej Czterech na pięciu. Bomba leży i muszą jakoś odzyskać. Zgniatacz zginął na midzie. Gerard jednak tutaj kontruje zgniatacz, że dobija i jeszcze dobił Miłosza. Pięknie przypilnował Mida. Z Augiem, jednak tu już Rip, Arnold wychodzą na midach, chcą go pomścić. Piękne dwie czy trzy nawet pesteczki po stronie Ripa. To był pierwszy otwierający frak tego zawodnika, także bardzo się cieszymy, że został już wprowadzony w mecz, wprowadzony w to spotkanie, ale tam Kamil ze skautem wszystkich zaskoczył! Ale strzelec jeszcze od góry z FAMASem. Co tutaj się wydarzyło w tej rundzie? Naprawdę, słuchajcie, ja myślę, że państwo to doskonale widzą, ale w tym spotkaniu przebiegi tych rund mogą być naprawdę niespodziewane i ciężko czasami się zorientować, co się dzieje, bo wszyscy nagle się pojawiają w jednym miejscu i strzelają do siebie tutaj pojedynki aimowe są przede wszystkim najważniejsze. Tym razem trzech antyterrorystów pilnuje bombsite'u B, dwóch pilnuje bombsite'u A, a już trzech terrorów pałacu. Kamil raszuje ze scoutem, Osta w ostatnim momencie zmienił na P2000. Nie wiem, czy to była dobra taktyka na tak bliską odległość ze scoutem, ale tutaj Gerard na Ninji Gerard na Ninji, czy będzie stąd się wychylał, czy będzie się ruszał Na razie go nie zauważyli, nie strzelają do niego Gerard dobił Ringo Teraz Rip kontra Gerard Tam jeszcze Miłosz kontruje go z shotguna Miłosz ma asystę, Rip jednak dobił Gerarda I trzech na trzech Zgniatacz, powolutku, po cichu, z pompą Ja widzę, że to jest bardzo popularna i bardzo skuteczna broń w tym meczu Miłosz, tymczasem z P250 Ten zawodnik kupił nowy pistolet ale pięknie Kurt z headshotem. Czy da radę trafić w Arnolda? Trochę łatwiej ci będzie strzelać, gdy nie będziesz ruszał. W miejscu troszeczkę łatwiej U ustabilizuj ten celownik. Arnold też próbuje strzelać w biegu, ale tutaj Rip chowa się do samego końca. Chciał go zabić z kosy na sam koniec, ale w ostatnim momencie uznał, że... Będzie to troszeczkę zbyt duże naśmiewanie się z przeciwników i po prostu wykończył go normalnie z broni. 4-3 dla terrorystów, bardzo, bardzo wyrównana kolejna runda. Naprawdę wiele się dzieje w tym spotkaniu. Pięciu antyterrorystów znowu przy B, bomba, Arnold na midzie, a czterech terror na rampie. Bardzo ciekawa taktyka i wygląda na to, że Arnold po prostu przebiegł się midem, przebiegł przez konektora. Chciał zaplądować bombę, ale Kamil ze scoutem, piękny strzał, wykończył go. No i teraz bomba leży na A, Gerard już spuszował mida, razem, jaj tylko jeden frag, Miłosz i Ringo tutaj pilnują całego przejścia, Miłosz jednak często jest w ogóle jeszcze lepszy z pistoletu, Ringo pięknie wypestkował, sprawia jak runda pistoletowa w tej chwili oglądamy i, i zgniatacz i Miłosz, wszyscy prób próbują walczyć z tych podstawowych pistoletów, przecież zgniatacz, masz w tej chwili xm -kę. masz pompę, wychyl na nich i strzelaj, granat, ten granat może wyjaśnić, tak! Ringo dobił granatem z gniatacza, mamy 5-3. Dla drużyny terrorystów 15 fragów na koncie Miłosza, tylko 2 Arnolda, znaczy Bartosza i 3 Arnolda. Po stronie antyterrorystów troszeczkę bardziej wyrównany wynik, ale widzimy, że ten wyrównany wynik nie pomaga, no bo przegrywają 3 do 5. Ewidentnie potrzebują lidera. Przypominam również, że teraz oczywiście zostały zamienione strony, więc poprzednia drużyna antyterrorystów jest w tej chwili drużyną terrorystów. Drużyna terrorystów jest w tej chwili drużyną antyterrorystów. Zobaczymy, jakie mają pomysły na rundę, rundę pistoletową. Jeden gracz, RIP. Pilnuje bombsightu, ktoś tutaj zeskakuje, strzelec zeskakuje z, z pałaców, a tutaj Gerard tymczasem fejkuje, że jest to site B. Piękny headshot, Ringo jednak go dobija i trzech na czterech. Terro stracili bombę, tutaj RIP pilnował i teraz... Ajajaj, Kamil był jednak szybszy, no RIP już był bardzo mocno obity wcześniej przez strzelca. Trzech na trzech, turyści próbują odzyskać bombę, mają ją, Kamil podniósł, nie, jednak nie podniósł. Arnold strzela z, z CT, Kur tutaj pilnuje rampy, troszeczkę nie jestem pewien. Jaki jest cel zachowania tego zawodnika, jednak spójrzmy już na Arnolda, on ta z Besa bardzo mocno obija, zarówno zniatacza, jak i Kamila, dobił Kamila I czy da rado w sobie ze Zgniataczem, Arnold kontra Zgniatacz, Zniatacz kontra Arnold, piękna ajmówka i jednak Zgniatacz tym razem lepszy, a tutaj Mamy rywalizację na respie terrorystów, Miłosz i Kurt, Miłosz i Kurt, jednak Miłosz, jeden na jednego, Zgniatacz, 22 HP Miłość 25 HP. Nie ma defusa, Nikt z drużyny antyterrorystów nie kupił kita, więc musi się śpieszyć. Jednak jest to najlepszy zawodnik w tej drużynie. 16 fragów i 6 razy zginął. Jeśli miałbym na kogokolwiek obstawiać moje P250 Siatka Safari, to byłby to właśnie ten zawodnik. Czy Narada jednak sobie w tej rundzie postanowił defować w ciemno? Być może terrorysta go nie zauważy, jednak zgniatacz wychyla. Dobił bota miłosza. Świetnie tutaj zachował się zgniatacz, w odpowiednim momencie wychylił, czekał do samego końca bezpiecznie. I terroryści nadganiają. Jest już tylko 4 do 5. Okej, okay, tym razem trzech terrorystów raszuje mocno Mida. W rękach SG XMK SG Scout Kałach, ale tutaj pilnują z konektora. Arnold też nie dał sobie rady. Kurt z trzema fragami! Czwarty frag z SG553 na koncie Kurta zmienia na Glocka. Czy będzie Ace? Co tutaj się wydarzyło w tej rundzie? Kurt po prostu sobie zraszował Mida, wyciął czterech z SG553, w ostatnim momencie zmienił na Glocka i dobił ostatniego antyterrorystę. Niesamowita runda na punkcie tego zawodnika. I już mamy wynik 5 do 5. Kto tutaj wygra? Jak Państwo obstawiają? Proszę zostawić komentarz. Zgniatat rzucił nejda na Mida. Nie, nie bardzo wiadomo. Ale tu będzie zaraz rzeźnia! Miłość kontra zgniatać, Miłość niepotrzebnie, chciał zmienić broń. Zgniatać go dobił pompą. Bartosz kontruje z famasem, teraz strzelec. Jeden tutaj. Ale tu jest dużo antyterrorystów! Zabija jednego, drugiego. Jednak tam już dobili. A ty jakoś, tak zauważyłem, lubią ustawiać się w kupie. Raszować razem, jedno miejsce. Wcześniej to był konektor, mid, teraz wszyscy od weta i wyszli Shorta. I nie wiem, czy ta taktyka jest do końca dobra, no bo przegrali już dwie rundy, tak? Ale z drugiej strony zawsze dają radę refragować swoich sojuszników. Kamil kontra Arnold, kurt, tutaj wychyla też, a RIP co? RIP sprawdza plecy, tam nikogo nie ma, wiedział, że jest dwóch tutaj, wychyla jest FAMASem, powinien ich obu dobić. Miał info, miał wszystko, piękna pozycja, FAMAS kontra Scout, Poster... potrzebny jest jeden celny strzał. Kamil tylko 2% HP, dał sobie radę, RIP. Emocje bardzo duże. Nie wiem, jak można strzelać do siebie 5 minut i w ogóle nie trafić, ale jak widać, da się i dlatego oglądamy te spotkanie żeby uczyć się od najlepszych. 6-5 dla antyturystów, bot Kamil kupił AWP. Pięć antyterrorystów tymczasem na A i chyba będą puszczać pomace Ringo z Negevem. A tutaj Kurt solo idzie plantować bombę. Chyba ta runda będzie na korzyść terrorystów, bo oni zupełnie odczytali grę antyterrorystów. Taj mnie na ognia. Na rampie Gerard z dwoma fragami z Galila. Ale tutaj antyterroryści weszli kompletnie w pułapkę terrorystów. Kurt jeszcze na luzie plantuje bombę. Co nam pokażą? Trzech terrorów w pałacu, dwóch na rampie. Chyba to będzie znowu wejście na A. Kamil za Wupą. Czy da radę zrobić na jakiegoś fraga? I pierwsze strzały. Kamil! coż za strzał! Co za szybki quickscope! Ciał drugiego trafił w nogi, jednak został dobity przez Kurta. I już 5 dla trzech dla terrorystów. Gerard, piękny headshot. Gerard też daje niczego sobie już ma 15 fragów, tylko 9 razy zginął. I znowu jest czterech na dwóch dla terrorystów. Miłość kontra Kurt. Musisz go teraz zabić z pompy, miłość. Pięknie, jeszcze tylko trzech. Lecisz. Pokaż jak się gra z pompy. Czy mi dobije kolejnego? Ja bym na jego miejscu znowu zmienił na XMK. z P2000 radzi sobie troszeczkę, troszeczkę gorzej. Zniatacz tam nieźle bany hopem uciekał. Umknął przed jego strzałem. Miłość skacze, sprawdza info. Widzi zniatacza, ale dopiero po jakimś czasie postanowił oddać mu kilka strzałów. Gdzie jest Ringo tymczasem? Ringo jeszcze powoli z magiem wchodzi na Res zgniatacz sprawdza, nie wiadomo co. Strzela się z Miłosem, strzela do K Ringo. Chyba antytoryści nie będą mieli czasu, zbyt, zbyt długo podchodzą. Czy to będzie walka na kosy na sam koniec? Ringo kontra Gerard! Co się tutaj wydarzyło? Gerard zabił z kosy Ringo, i terroryści znowu wygrali tę rundę zbyt długo zdecydowanie zbyt długo odbijali bombsite. I zabrakło im, zabrakło im po prostu czasu. Muszą szybciej podejmować decyzje, szybciej rażować. I ktoś im musi powiedzieć, jest potrzebny trener tej drużynie, ktoś im musi przekazać takie tajne info, że w CSGO można kupić defa i wtedy mieć jeszcze te 5 sekund więcej na odbicie bombsite'a. No ale nic, jeśli turyści to wygrają, to będzie to ostatnia runda tego spotkania. Znowu w piątku ustawiają się pod A, jednak antyturyści troszeczkę wyciągnęli wnioski. Dwóch z nich stoi na A, Arnold ogląda niebo, ale siedzi na Ninja. On tutaj może... Może zaszaleć w tej rundzie. Czterech terror wybiega mu z pałacu. Co zrobi Arnold? Ringo, trochę tam dobił. Arnold z pierwszym fragiem zabił. A Ajajaj, za szybko, za szybko został skontrowany. Miałem nadzieję, że Arnold zdobędzie jeszcze troszeczkę więcej fragów. Dlaczego nam się nie zmienia w ogóle kamera? Poprosimy tutaj autoreżysera o zmianę. Mamy już Bot Kurt w pałacu i trzech CT. Odbija wam nie wygląda mi to dobrze. Musiałby tutaj się wydarzyć cud, żeby oni sobie poradzili. Miłość, to jest twój moment! xm -ka w ręku, wbiegasz, rozwalasz trzech, defujesz, bo inaczej bo inaczej nic tego nie będzie. Zmienia na P2000. Kamil z Scoutem, dosyć mocno na widoku. Miłosz, oddaj w końcu strzał! Przestań pikować! Nareszcie, został zabity przez Bartosza. Trzech na dwóch, bomba coraz szybciej tika. Chyba znowu nie będzie czasu, został sam miłość. To jest ostatnia runda, dlaczego chcesz walczyć z nimi z kosy? Na sam koniec meczu Miłosz i Gerard chcieli zrobić pojedynek na noże, jednak został on nierozstrzygnięty, bomba wybuchła. Dzięki Państwu za oglądanie, zostawcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i dajcie znać, kto według Was najlepiej się wykazał w tym spotkaniu. Kto potrzebuje trochę podszkolić się jeszcze, kto potrzebuje doszlifować skila, a kto był Waszym ulubionym zawodnikiem. Trzymajcie się, cześć!